Cel, jaki sobie przyjął za główny nasz projekt, czyli poprawa jakości chodzenia, jest przetłumaczalny na zapobieganie wykluczeniu dzieci z niepełnosprawnością. Dzięki uzyskanym środkom udało nam się pozyskać dla celów tego programu bardzo nowoczesne urządzenia. Urządzenia, które z jednej strony są robotami, z drugiej strony są wyposażone w większości w oprogramowania, które tworzą dla tych dzieci pewien nierzeczywisty świat, w którym dzieci ćwiczą. Świat gier komputerowych, bajek, konkurencji, zawodów. Stąd też dziecko osiąga lepsze wyniki w grze, nie całkiem będąc przekonane, że ono się tym samym rehabilituje. Cały nasz zespół pedagogiczno-psychologiczny wraz z lekarzami i fizjoterapeutami działa w kierunku uzyskania właściwej motywacji dziecka do działania.
Walt Disney powiedział kiedyś: myśl, masz, wierz, miej odwagę i działaj. Można powiedzieć, że w dniu dzisiejszym my działamy. Profesor Wiktor Dega był pierwszym, który został obdarowany przez dzieci Orderem Uśmiechu. Można powiedzieć, że wchodzimy w dwudziesty pierwszy wiek z uśmiechem, który jest odznaką tego wyróżnienia, które pan profesor Wiktor Dega sobie najbardziej cenił. I my z tym właśnie naszym patronem nie robimy nic innego, jak kontynuujemy jego genialne pomysły.